Dotknąć, czyli dotknąć, zauczestniczyć, nie wiem, zauczestniczyć, pouprawiać teatr, być w teatrze, być obok teatru, być z teatrem, czuć, dotykać. Tyle. <laughs>
Miri, pari. O, siri, pi, mi, mi, ni, mi, ko, tiri, tiri. Pari, piri, kiri, siri, tiri, Taki
Siri mora mori kitu ale fala portu biały.
Wychodząc, zauważyła, że szklanka jest potłuczona. Stwierdziła, że powinna ją posprzątać, no ale już nie miało czasu, bo już z góry była spóźniona. Idzie sobie, idzie spokojną ulicą. I nagle zobaczyła szybę. Bo ta szyba była tak czysta, że potraktowała ją jako lustro. No i patrzy, patrzy, patrzy. Kurde, nie wzięłam szczotki do włosów.
Z masą. A w środku coś, co tu się może znajdować, jak myślicie? Oprócz wody.
Jeżeli chcecie, możecie już wsadzić łapki, prawda?
Może za chwilę.
Za chwilę myślisz, że...
Straszne. Dziwny dotyk. Właśnie, no i co teraz z tym zrobić? Nie nam okręcą. Tak? Mocno odcisnąć papier. Trochę wody wyleciało, czy nie?
Super, udało się, brawa dla Anetki.
Okej, brawo. Aneta, zabieram twój papier.
Ja mogę powiedzieć, dlaczego ja dotykam teatru. Znaczy, dla mnie teatr jest jakąś formą poznania świata i formą rozmowy o świecie.
Ja powiem przewrotnie, że skoro Noc Muzeów cieszy się tak ogromnym powodzeniem i nawet ci, którzy nie postawili nigdy stopy w galerii czy w muzeum, walą wtedy, bo mogą dotknąć galerysty, kuratora, mogą porozmawiać. I skoro to jest tak potrzebne, żeby zobaczyć, jak to się robi, to może również jest tak samo potrzebne właśnie to wejście teatru w inne sytuacje.
Zdążył powiedzieć jej wszystko, co chciał. Wszystko, co należało powiedzieć. Powiedział.
Sandro, chcę ci podziękować. Chcę ci podziękować. Jestem ci wdzięczny za to życie, które właśnie dobiega końca. Dziękuję ci, że nauczyłaś mnie miłości, że dzięki tobie zrozumiałem, czym jest miłość. Poznałem, jaka to siła.
Sandro, miłość, którą obdarzałaś mnie przez te wszystkie lata, przez te wszystkie 52 lata. Ta miłość niczym silny reflektor oświetla wszystko wokół, wszystko, co zetknie się z twoją miłością, zmienia się.
No mnie się wydaje, że chyba to też tak jak z różnymi dziedzinami sztuki, chyba po pierwsze uruchamia się jakaś wrażliwość, szczególnie u tych, którzy rzadziej się z tym spotykają, to chyba inny sposób patrzenia na daną sytuację, a pewnie po zakończeniu czasem jakieś tam inne przemyślenia. Myślę, że chyba najprościej wrażliwość się uruchamia.
Pan też do tego pokoju?
Ktoś wszedł przed chwilą, to ja bym nie pukał. Zawołają nas. Wiedzą, że czekamy. Po to tu jesteśmy.
Wiem, że bezczelnie narzucam ci tę sprawę, ale nie widziałam innego wyjścia.
Dla mnie sformułowanie Dotknij teatru jest czymś tak naprawdę związanym z początkiem teatru, gdyż w tym momencie dopiero zaczynam swoją przygodę, jestem amatorem, dostałem bardzo dużą szansę zagrania w tym spektaklu, pokazania się i ten samo Dotknij Teatru jest dla mnie moim początkiem.
No pewnie jest pod wrażeniem samego dotyku i mam nadzieję, że przenosi to jakiś mały wstrząs, mniejszy lub większy. Dla mnie to się ściśle wiąże z fizyką, ponieważ my się zajmujemy teatrem tańca, a teatrem w dodatku fizycznym. Także wszelkie tego typu oddziaływania są też takim naszym obiektem badań i takim środkiem przekazu, który gdzieś tam się odbija.
Po co się tu spotkaliśmy? Po to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak skonstruować skuteczne portfolio. Będę podawać troszeczkę suchych faktów, ale ważnych. Układ graficzny tekstu i fotografii najlepiej wykonać w programie Adobe InDesign. Współczesne portfolio powinno Was nie tylko identyfikować, nie tylko pokazywać Wasz dorobek artystyczny, ale przede wszystkim inspirować, a przez swoją oryginalność głęboko zapaść w pamięć i zawalczyć o Was na castingach.
Zapraszam Was na spektakl Wjeżdżamy w bramę.
Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Kiedy ktoś podskoczy w gronie, grono mówi komuś koniec. Kiedy gronu ktoś zagrozi, wtedy mamy przykład kozi. Miasto Tuwima to jego wina. Miasto Tuwima to jego wina. Miasto Tuwima.
Mam nadzieję, że oni nie odczuwają tego w żaden sposób, nie zastanawiają się nad tym, że oni dotykają teatru czy nie. Mam nadzieję, że to wchodzi jakoś tak w miarę naturalnie w ich świat, z historiami przecież, które są opowiadane przez nich samych. My tylko próbujemy powiedzieć, że te historie nie idą w niwecz, tylko że mogą stać się czymś, co początkuje jakiś akt kreacji, tak, że czymś, z czego można coś zrobić, że o kupie, która leży na środku dziedzińca, można opowiedzieć coś ważnego sobie samym i coś do zrobienia.
Przestań, bo mnie szlag trafi. Daj mi spokojnie przeczytać tę gazetę, do cholery jasnej.
W tramwaju znowu awantura. Zbyszko! Zbyszko wyszedł. Wyszedł?
Pewnie znowu się będzie lumpował.
O, a mówiła ciocia, że się poprawił.
Czy pan nie słyszysz, o co się pytam? Można być grzeczniejszym i odpowiadać przynajmniej. Pytam się, czy możemy jechać dalej.
Jeżyż ty moja najładniejsza panno Jadwinio!
Miłego dnia życzymy.
Miłość, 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 miłość.
Kiedy człowiek dotyka teatru, staje się lepszym człowiekiem i ma szansę wtedy też dotknąć miłości.
Dla mnie jest to niezwykłe spotkanie z ludźmi i możliwość komunikowania z ludźmi, możliwość takiej sytuacji, osiągnięcia takiej sytuacji, gdzie ludzie mówią do siebie z bliska.
Jedzenie trawimy i wydalamy. Wydalone jedzenie nie nadaje się do powtórnego spożycia.
Posłuchajcie proszę historię o dziewczynie ze starego miasta okolonego murami. Dziewczyna ze starego miasta okolonego murami wzywa do siebie młodzieńca.